D M Cooking.
Cześć, z tej strony Dobry z D M Cooking. Zapraszam Was na kolejny materiał. Tym razem jesteśmy w Żarach, w DIDIM, więc zobaczymy, jak smakuje tutaj pizza napolitańska. Jest już z nami na stole, więc czas na test organoleptyczny. Uff, jedziemy z tym. Zobaczcie, jak, jaka sytuacja, jeżeli chodzi o placek. To jest naprawdę o, ekscytujące. Oj, jest dobra. O, jest dobra. Serweteczka, bo trochę się przybrudziłem, ale bardzo mięciutki placek. Do tego ser rozpływający się w ustach. Powiem Wam, jeszcze te wysokie brzegi, to jest też mega sprawa, więc ugryźmy. Mm. Mhm. Pełne ciasta brzegi, tu jest bardzo cieniutko, ser spływa praktycznie, więc naprawdę ta jest na, na duży plus. I zaraz przechodzimy do następnej. Teraz wersja z szynką, więc spróbujmy. Jeden dodatek inny. Zobaczmy, ten już trochę lepiej się udało złapać. I szyneczki jest naprawdę sporo. Ta jest troszeczkę słodsza, mi się wydaje. A jest, no naprawdę dobra jest. Powiem Wam, jak ktoś jest głodny i chce, no to niech tutaj przyjdzie, bo moim zdaniem się naje. Jeszcze brzegi, czy też są pełne?
Oj tak, są pełne. I teraz tak, jeszcze krótka informacja. Są pistacje i dopiero później je wyczułem. Są bardzo dobre, świeżutkie. Do tego dobrze komponują się z szynką i dlatego jest taki leciutko słodki posmak. Więc myślę, że u nas ciężko jest znaleźć jakąś pizzę napolitańską, więc jeżeli macie ochotę, wpadajcie tutaj. Żary, Lotników dwa. Serdecznie zapraszam, a ja biorę się do konsumpcji. I teraz przejdźmy do podsumowania. Czas podsumowania, więc plusy i minusy. Bardzo cieniutkie ciasto, bardzo e, mocno napchane boki ciastem, więc fajna sprawa. Wszystko świeżutkie, mięciutkie, ser rozpływający się, do tego pistacje, szyneczka, bazylia. I jedyne, co mógłbym się tak przyczepić na minusik, to jednak y, bardzo mocno przy tej y, z samym serem zjarało się po prostu boczki, ale to jest, myślę, taki mankament, który jest do usunięcia. Skoro jest to nowość tutaj w okolicy, no to rozumiem, że z czasem będzie coraz lepiej. Zapraszam Was tutaj serdecznie i chciałbym podziękować właścicielowi za możliwość nagrania w środku, bo zawsze to ułatwia i naprawdę szanuję, że są takie osoby, które pomagają rozwijać kanał też. Pozdrawiam Was serdecznie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wpadajcie.
Dobra, chwilę się teraz nagrywa, nie?
Dobra, bo to jak tylko jako urywek dam. Tak mi się. Dobra, już tam nie nagrywaj.
Drugą pizzę też.
Nie no, to ją zaraz ogramy.
Ale drugą. Momencik.